Twoja żona wow, po prostu mówił. Kocham ten gest, kocham.
To Luka jest tak przystojny, że nie potrzebuje mojego makijażu. Andziaks umalowałam, bo...
Magda, ja ci powiem, że ja się bardzo cieszę, że my rozmawiamy dopiero po tej części oficjalnej, bo to było tak inspirujące spotkanie. Ja przede wszystkim nie znałam twojej historii i ja wiem, że tobie to się może wydawać takie już oklepane, bo to jest twoja historia, ty z nią żyjesz na co dzień, że ty rzuciłaś pracę w agencji, ale no właśnie.
Reklamowej.
Tak? <laughs> No właśnie, chciałabym, żebyś opowiedziała nam jeszcze przed kamerą trochę kawałek tej swojej historii. Czy było warto?
No było warto.
Trochę retoryczne pytanie.
Wiesz co, ja ci powiem tak, że wtedy jeszcze tego nie wiedziałam i wtedy byłam bardzo nieszczęśliwym człowiekiem, tak mi się wydaje, że wtedy byłam człowiekiem, który był mocno przepracowany, nieszczęśliwy, nie wiedział, co chce robić w życiu, ale ja o tym mówiłam na scenie, że ja mam kilka aniołów i dzięki tym aniołom moim, nie chcę teraz ich wymieniać, ponieważ nie chcę sprawiać jakby przykrości pozostałym osobom, które były w późniejszym czasie ze mną przy tej książce. Natomiast dzięki nim jestem tutaj w dużej mierze, bo one we mnie wierzyły bardziej niż ja. Ja sobie coś tam wymyśliłam w głowie, oczywiście lądując na planie programu, czy robiąc rzęsy, gdzie po prostu nigdy nie miałam z tym styczności. No i poszło to jakoś do przodu, wiesz? No i super, i cieszę się bardzo.
No i dzisiaj jesteś jedną z najbardziej cenionych w ogóle artystek wśród gwiazd, ale wśród też w ogóle zwykłych Polek, bo ja nawet teraz jak rozmawiam sobie z siostrą, ona ma niedługo ślub, to ona mówi, ja bym tak bardzo chciała, żeby Pieczonka mnie umalowała.
Aha. Jezu, wiesz co, to jest bardzo dla mnie miłe, bardzo miłe, bo ja wtedy jeszcze nie wiedziałam w ogóle, co chcę robić. Wtedy w ogóle nie wiedziałam, że ja będę po tej stronie kamery. W ogóle. Ja w ogóle chciałam być na backstage'u. I tak też zaczynałam. Gdyby nie Maja Sablewska, którą serdecznie pozdrawiam.
A co zrobiła Maja?
No, kazała mi wystąpić jako ekspert w programie u niej wiele lat temu. Za co jestem jej wdzięczna w sumie już teraz, bo nie miałabym tego, co jest teraz, gdyby nie ona. Szkoda, że nie ma jej z nami, ponieważ ona dzisiaj pracuje i nie mogła być. Natomiast cały czas jesteśmy w kontakcie i o niej pamiętam przede wszystkim, bo ona we mnie uwierzyła też. I ona mi nie pozwoliła zrezygnować z tego przed kamerą. Natomiast faktycznie to mnie uczyło życia cały czas, wiesz? I uczyło mi też makijażu, różne... Ja cały czas pracuję. Ja pracuję 7 dni w tygodniu. Ja gdzieś tam cały czas tą rękę swoją szkole, jeśli można tak nazwać, i cały czas śledzę trendy, cały czas coś robię. Ja nie jestem w stanie siedzieć w miejscu. I stąd też ta książka, między innymi.
Tak, to prawda, bo w ogóle to na pewno zwróciłaś na to uwagę, że tak pięknie wypowiadają się o tobie dziewczyny.
O jest.
A ile ja oglądam filmików na TikToku, gdzie po prostu idą na plan zdjęciowy i korektor jest no po prostu masakra, masakra, masakra. Więc jak ty to robisz, że te dziewczyny wychodzą zawsze od ciebie tak zadowolone? Czy ty masz na to jakiś trik?
Wiesz co, to nie jest trik, to jest po prostu rozmowa z tymi dziewczynami i prośba o to, żeby mówił mi w trakcie ewentualnie, co im się nie podoba, bo one się wszystkie widzą zawsze w lustrze, wiesz? I ja uważam, że to nie jest... I oczywiście ja chcę zrobić najlepszy makijaż, jaki potrafię, ale to one muszą w nim się dobrze czuć, więc ja zawsze proszę o ich zdanie.
Więc to nie jest tak, że ja zrobię to, co chcę, a one wychodzą, mówią ojejku i zmywają. Nigdy nie chcę do tego dopuścić. Nie wiem, czy tak się wydarzyło, czy nie. Nigdy do mnie nie doszła taka informacja. Natomiast zawsze proszę je, żeby w trakcie mi mówiły ewentualne zmiany, bądź coś, co im się nie podoba, albo chcą mocniej, delikatniej. I współpracuję z nimi po prostu.
To, co jeszcze szczególnie mnie rozczula, to to, jak opowiadasz o swoim partnerze Łukaszu.
A Łukasz, gdzie on jest? Kotek?
Gdzieś poszedł, zniknął.
Gdzieś poszedł. Tak.
Ale też to, co powiedziałaś tutaj na scenie, że to dzięki niemu ta książka powstała w tak krótkim czasie, można powiedzieć.
On ma dużo, dużo, duże... Wiesz co, myślę, że tak, bo on jest takim, ja się śmieję moim, ale w cudzysłowie, proszę nie wycinajcie tego, to jest w cudzysłowie, moim takim tyranem, który siedzi i on ma takim, tak, katem i on ma deadline'y. I on na przykład mówi, kochanie, musisz to dzisiaj zrobić albo jutro, bo wydawnictwo czeka. A ja, dobra, to jutro. I wiesz, jak to jest, nie jutro, a to byś zrobił, a dobra, pojutrze. Nie. Kochanie, ostatni dzień. I on siedział nade mną i mi kazał to wszystko patrzeć, sprawdzać. Ja to poprawiałam, wysyłaliśmy i dzięki niemu to poszło sprawnie, bo gdybym była sama do tego, to ja nie wiem, czy dzisiaj byłaby ta premiera. Serio, naprawdę. Bo ona by była, ona by się odbyła, ale nie wiem kiedy. No.
Muszę tutaj jeszcze wspomnieć o tym, że...
W mojej fryzurze?
A o fryzurze też!
A, myślałam, że w moich włosach.
Bo to jest faktycznie spora metamorfoza, ale wyglądasz przepięknie.
Nie, żartuję oczywiście. Dziękuję, słuchaj, mam tak młode dziewczyny w książce, że musiałam się odmłodzić.
Ale słuchaj, to do czego ja chciałam nawiązać, no to przede wszystkim do tego, że malowałaś ostatnio Angelikę Zając na ślub. To był po prostu ślub roku.
Tak, on tak, chodź, Andziaks, chodź na chwilę do nas. Tak, malowałam ją do ślubu, słuchajcie, malowałam ją do ślubu.
Dzień dobry, chodźcie dziewczyny. Ale wiecie, co chciałam powiedzieć?
Mam wszystkie dziewczyny w zasięgu ręki.
Że to jest oznaka największego zaufania. Dać się malować na ślub, bo każda...
Że ślub? No wypowiedz się.
Dobrze.
Opamiętaj, co ustalałyśmy, dobra?
Wypowiem się tak, że Madzia mi zapłaciła i mówi, słuchaj, to będzie ślub petarda i ja chcę być twoją makijażystką.
Dobra, nie słuchajcie, słuchajcie, to oczywiście żartuję. Dobra, a proszę cię, powiedz jaki...
Było tak, że faktycznie kilka lat temu, jak Madzia pomalowała mojego męża <laughs> bardzo ładnie, to wtedy stwierdziłam, że chciałabym, żeby pomalowała i mnie na ślub.
Wszystko źle, wszystko źle.
No nie, no wiedziałam, że to będzie Madzia.
My się już malowałyśmy kiedyś kilka razy i ty mnie zabukowałaś rok wcześniej, prawda?
Kilka razy, tak, i... Tak, ja mówiłam, wybór był oczywisty,
Czyli wybór był oczywisty.
Znaczy, ja jakby... Bo
zastanawiałam się,
ja jak... Ale tak ciemno? Ja jakby nie maluję już do ślubów, nie dojeżdżam, nie? Ale <laughs> do niej dojechałam.
ale do mnie dojechałaś. No ale byłaś też jako gość, więc prawda, to inaczej.
Nie, nie, żartuję oczywiście, ale tak, ja nie wyobrażałam sobie, żeby było inaczej, żeby mnie nie omalowała, bo to jest piękna twarz.
Dzięki.
Fajna osobowość.
Dzięki. To już lepiej.
No nie, ale tak jest, no.
Nie, dziękuję bardzo.
Słuchaj, to była osoba, która świętowała ze mną ostatnie teraz urodziny, więc to o czym świadczy.
Super było.
Ale jakie... Aha, ostatnie w sensie, że teraz.
Ostatnie teraz, tak. Nie będę mówiła, które, nie chcę o tego zdradzać.
I nie będziemy mówić, o której skończyłyśmy. Było super.
Było bardzo wesoło, więc nie, generalnie po prostu się lubimy i było nam miło spędzić ten czas razem.
Tak. Tak.
Pytanie, czy panna młoda się stresowała, bo ja wiem, że to jest naprawdę wyzwanie, tak.
Mówisz o niej?
Jak tam było?
Chyba mniej niż ja.
Ja nie pamiętam, jak to było już, jak się malowałyśmy.
Nie, w ogóle się nie stresowałaś.
Wesoło było.
No, było wesoło, tak.
Później się zaczęłam stresować, ale faktycznie na makijażu było fajnie.
Chodź Luka, Luka, chodź na chwilę do nas.
No, z książką lata tutaj, zobacz.
Bardzo dobrze.
To jest reklama, słuchajcie.
Jak było na waszym weselu? Super, nie?
Super było.
Stresowałeś się makijażem?
Moim czy?
No, twoim.
Nie, nie miałem.
No właśnie, a ty, Luka, też miałeś makijaż?
Angelika obiecała mi, że Madzia przyjdzie po mnie później i mi zrobi makijaż, w sensie jakiś tam, wiesz, podkładzik czy coś. I
Ale nie dogadywałam tego z Madzią.
wykolegowałyście mnie po prostu.
Ale ty, bo ty jesteś taki ładny, że tobie nie jest to potrzebne.
Nie potrzebujesz makijażu.
Zobacz, on dzisiaj chciał, mówi, może jakieś tutaj coś niedoskonałości, on jest bardzo ładny. Bez.
Nie, dobra, było cudownie, było świetnie, makijaż przepiękny.
I to miałeś mówić od początku.
Angelika, tak, za to mi było zapłacone, fakturka opłacona, sprawdzałem. Madzia najlepiej to wszystko zrobiła, nie wyobrażam sobie mojego ślubu, wesela bez Magdy Pieczonki. Dziękuję.
Zrobiła twoja żona wow, po prostu, mówił. Kocham ten gest, kocham.
To Luka jest tak przystojny, że nie potrzebuje mojego makijażu. Andziaks umalowałam, bo prosiła.
Prosiłam, ale nie wyobrażałam sobie, żeby było inaczej, bo było naprawdę super.
A, ale nie, było super.
I nawet chyba ten makijaż później,
Żartuję, bez opłaty, naprawdę tak myślę, żeby nie było.
<laughs> ten makijaż późniejszy był nawet fajniejszy niż ten próbny.
Kochanie, wołaliśmy Łukasza.
Madzia wszystkich woła, całą rodzinę. Mamo, babciu, gdzie jesteś?
Ale to jest ogólnie wspaniałe, bo naprawdę Magda pokazuje, jak wy wszyscy jesteście dla niej tu ważni.
<laughs>
Ona po prostu cała tym żyje.
Tak. No, ona dla nas.
Mówię o tobie.
Ona dla nas.
Że co?
Tutaj wołasz po kolei każdego, bo to pokazuje, jak właśnie ty tak bardzo żyjesz.
Tak, bo to są osoby, które dbały o to, żeby to było, no.
Ale zobacz, jak fajnie było nawet na scenie. Wszystko było takie, tutaj zawołałaś kogoś, tutaj zawołałaś, taka rodzinna atmosfera i to jest bardzo fajne.
Bo ja wszystkich lubię i wszystkich cenię i dziękuję im za to, że są ze mną. Po prostu, bo to nie jest mój sukces, to jest nasz wspólny sukces.
Magda, to mi pozostaje pogratulować ci. Like a Star, nowa książka, a la magazyn, wygląda jak Vogue.
To ja już idę, dziękuję.
I zachęcamy wszystkich młodych i starszych także, żeby po prostu jakby szkolili się z makijażem.
Tak, zapraszamy. Dokładnie. Tak.
Ja powiem ci, naprawdę sama nie mogę się doczekać, jak aż to przeczytam.
A, to bardzo mi miło.